Według urządzenia pomiarowego Dragi sprint do set, ale tutaj pojawia się sporo wątpliwości co do tej mocy i to nie tylko wśród dziennikarzy. Wynik na hamowni to pedał przyspieszenia w podłogę, nie dzieje się nic, puszczam hamulec i bardzo ospały start, bardzo słaby, że tak powiem. Oto Omoda dziewięć, czyli bardzo szybki S U V z Chin. Na papierze to auto do pierwszej setki rozpędza się w cztery i dziewięć dziesiątych sekundy. Wszystko za sprawą dość skomplikowanego układu hybrydowego. Pod maską pracuje tutaj silnik benzynowy jeden pięć turbo, ale są też trzy silniki elektryczne. Całość według Chińczyków generuje moc pięciuset trzydziestu siedmiu koni mechanicznych. Ale tutaj pojawia się sporo wątpliwości co do tej mocy i to nie tylko wśród dziennikarzy. Wątpliwości mają też sami klienci, dlatego jeden z oddziałów Omody w Łodzi zabrał model dziewięć na hamownię. Wynik na hamowni to czterysta osiemdziesiąt dwa konie z małym kawałkiem, a więc mniej niż Omoda obiecuje w katalogu, ale i tak wystarczająco. Od siebie dodam jeszcze tylko tyle, że ta moc pięciuset trzydziestu siedmiu koni przez niektórych interpretowana jest jako moc dostępna w piku, czyli w tym najwyższym momencie podczas gwałtownego przyspieszania. Ale uczciwie trzeba przyznać, co hamownia, to hamownia. Okej, bez kombinowania czas zamontować tutaj urządzenie pomiarowe G P S i sprawdzić, jak to auto przyspiesza. Warunki średnie, asfalt chłodny, przed chwilą padał deszcz, a temperatura to mniej niż dwadzieścia stopni Celsjusza. Okej, wszystko gotowe, przede mną długa prosta, urządzenie Dragi miga, a więc jest gotowe do działania. Zamontuję je na dachu, by mieć lepszy sygnał z satelit G P S. Do tego aplikacja, która to wszystko pokaże, jest również odpalona. Wszystko działa tak jak należy. Tak naprawdę nie pozostaje mi nic innego, jak po prostu wybrać tryb sportowy.
Sport mode.
Ok, no i ruszyć przed siebie. Pierwsza próba z hamulcem w podłodze, a więc hamulec, pedał przyspieszenia w podłogę, nie dzieje się nic, puszczam hamulec i bardzo ospały start, bardzo słaby, że tak powiem. No, to chyba z osiem sekund trwało. sto kilometrów na prędkościomierzu, hamowanie i sprawdzanie. I cyk, stoję. Dziwne było to hamowanie. Sprint od zera do stu kilometrów na godzinę według urządzenia pomiarowego G P S sześć zero dwa, a więc o sekundę z małym kawałkiem dłużej niż obiecuje to producent w katalogu. W takim razie czas na drugą próbę, ale bez hamulca.
Spoko, przed chwilą wszystko widziałem w kamerze, a teraz kamera zgasła i muszę patrzeć po lusterkach. Jak w jakimś starym samochodzie, a nie nowoczesnym Chińczyku. Ale tego się nie zapomina. Okej, czas na drugą próbę. Wszystko gotowe, wszystko odpalone, nie pozostaje mi nic innego jak wcisnąć pedał przyspieszenia w podłogę. trzy, dwa, jeden, start. No i teraz było zdecydowanie szybciej na początku. I już stuwa na prędkościomierzu. Nie wiem, czy było to pięć sekund, no ale za chwilę sprawdzimy. Według urządzenia pomiarowego Dragi sprint do setki pięć osiemdziesiąt trzy, a więc o mniej niż sekundę wolniej niż obiecuje producent w katalogu. Użyję drugiej kamery, by wam coś pokazać. Poziom naładowania akumulatora dziesięć procent. Świeci się na zielono, a więc nic nie wskazuje na to, żeby nagle część tych koni mechanicznych została odcięta. A więc Omoda dziewięć nie przyspiesza, przynajmniej według urządzenia pomiarowego Dragi, tak szybko, jak obiecują to Chińczycy w katalogu. Pod maską wygląda to tak. Cyk. Są siłowniki, jest wygłuszenie, no i jest ten nieduży silniczek czterocylindrowy turbo. Tutaj jest silnik, a tutaj mamy całą aparaturę od układu hybrydowego. Muszę przyznać, że dość poważnie to wygląda. I cyk. Kolejny chiński S U V, a Volvo to jeszcze jest szwedzkie czy już chińskie? Kapitał azjatycki, ale marka szwedzka. Nieważne, zobaczcie, jakie ciekawe X C sześćdziesiąt znalazłem. Ciekawe, prawda? Problem tylko w tym, że jeszcze nie tak dawno wyglądało tak.
Może i uderzenie nie było potężne, ale to plugin. Pytanie, co z baterią?
Nie wiem, czy bym się odważył. Lepiej chyba zamiast inwestować ewentualnie w nową baterię, parę złotych najpierw zainwestować w raport od carVertical. carVertical jest partnerem tego odcinka.
Wystarczy na stronie carVertical wpisać V I N lub numer tablic rejestracyjnych i już po chwili mamy gotowy raport.
Sporo tutaj informacji.
Na przykład w kilka sekund wiem, czy auto nie jeździło w wypożyczalni, jaki mniej więcej powinno mieć przebieg i szacowany koszt naprawy.
Grubo, bateria chyba była jednak wymieniana.
Zaryzykowalibyście? Taki raport kosztuje kilka złotych i może nam oszczędzić wielu przykrości.
I teraz tak, jeśli użyjecie kodu turbo trzydzieści, to otrzymacie trzydzieści procent zniżki na zakup raportu od carVertical. Możecie też kliknąć w link w opisie i również sporo oszczędzić. Moim zdaniem warto. Taki raport kosztuje kilka złotych, a możemy uniknąć kosztownej wpadki. Okej, wróćmy teraz do testu wydajności chińskiego suwa. I nie mówię tutaj o Volvo. Okej, skoro już wiemy, jak to auto przyspiesza do setki, to teraz pora sprawdzić elastyczność. Standardowo trzy próby. Od sześćdziesięciu do stu dwudziestu, od osiemdziesięciu do stu dwudziestu, no i od stu do stu dwudziestu kilometrów na godzinę. Okej, no to czas na pierwszą próbę. Od sześćdziesięciu do stu dwudziestu. Uruchomiony tryb sport, jest sześćdziesiąt na prędkościomierzu. Pedał przyspieszenia w podłogę. No, ekspresowa reakcja. I już sto dwadzieścia kilometrów na godzinę. Miałem takie wrażenie, że im bliżej tych stu dwudziestu, to tak jakby do akcji albo mocniej wkroczył silnik spalinowy, albo zadziało się coś innego, bo poczułem takie delikatne szarpnięcie. Ale to i tak nie zmienia faktu, że ten samochód od sześćdziesięciu do stu dwudziestu przyspieszył naprawdę iście ekspresowo. Jest osiemdziesiąt, pedał w podłogę. No, dość szybka jest ta reakcja i już sto dwadzieścia kilometrów na godzinę. No nieźle. I ostatnia, trzecia próba to już zapewne formalność. sto, sto dwadzieścia. Uwaga, zbliżamy się do stówki. Jest stówka, pedał w podłogę. No i już sto dwadzieścia kilometrów na godzinę. Naprawdę ekspresowa reakcja. Oczywiście, przypominam, cały czas uruchomiony był tryb sport.
Okej, skoro wiemy już, jak wygląda elastyczność, to teraz pora sprawdzić, jak głośno czy też jak cicho jest w kabinie, gdy pędzimy na przykład drogą ekspresową. Trzy próby, osiemdziesiąt, sto i sto dwadzieścia kilometrów na godzinę. Pomoże mi w tym wszystkim taki oto decybelomierz, który teraz pokazuje wartość na poziomie, wy ją dokładnie widzicie. No właśnie, zobaczymy, jak to będzie w czasie jazdy.
No dobrze, teraz pora na średnie zużycie paliwa. To trochę skomplikowane. Na początek droga ekspresowa. I tutaj pojawia się pewien problem. Nie da się wyzerować zużycia ani benzyny, ani energii. Komputer pokładowy pokazuje zużycie z ostatnich pięćdziesięciu kilometrów. Nie pozostało mi nic innego jak ruszyć przed siebie z zachodu na wschód i z powrotem. Zwróćcie uwagę na liczbę kilometrów. Poziom naładowania baterii wskazuje zasięg na poziomie czterdziestu kilometrów. Zasięg na benzynie to dziewięćset siedemdziesiąt jeden kilometrów. Uruchomiony miałem tak zwany inteligentny tryb oszczędzania energii. Ponoć najlepszy do pomiarów. Celowo nie blokowałem stanu baterii. Po to właśnie kupuje się pluginy, by wykorzystywać to, co w baku i to, co w baterii. Po przejechaniu pięćdziesięciu kilometrów
Komputer pokazał średnie zużycie sześć i osiem dziesiątych litra na setkę. Według chińskich wyliczeń zużyłem pięć i sześć dziesiątych litra benzyny i trzy i osiem dziesiątych kilowatogodziny energii, czyli litr benzyny według przeliczników Omody to mniej więcej trzy kilowatogodziny. Zasięg, jaki mi pozostał, dziewięćset dwadzieścia trzy kilometry na benzynie i dwadzieścia siedem kilometrów na prądzie, czyli realnie, bez większych problemów, na w pełni naładowanej baterii i w pełni zatankowanym baku przejedziemy ponad tysiąc kilometrów. Dodam jeszcze tylko, że bateria ma pojemność brutto nieco ponad trzydziestu czterech kilowatogodzin, a bak ma pojemność siedemdziesięciu litrów. Okej. Koniec tego wykładu. Na drodze krajowej przez pięćdziesiąt kilometrów podziwiałem piękne krajobrazy i zużyciem ani prądu, ani benzyny się nie przejmowałem. Totalny chill. Wynik? Średnio pięć i dwie dziesiąte litra. W ruchu miejskim to auto robi wszystko, by jeździć jak elektryk. Silnik spalinowy głównie pracuje jako generator prądu. Mój wynik po przejechaniu pięćdziesięciu kilometrów w miejskim zgiełku to średnio pięć i trzy dziesiąte litra. Zużyłem jeden litr benzyny i niemal czternaście kilowatogodzin energii. Tak wiem, dziwne są te przeliczniki. Pewna plotka głosi, że Omoda ma to jednak już niedługo na rynku polskim poprawić. Tak, by było czytelniejsze.
Czas na kolejny gadżet. Tym razem do akcji wkroczy miernik grubości lakieru, który pokaże również, czy blacha jest ocynkowana. Zajrzę też pod spód, by sprawdzić, jak tam auto jest polakierowane, no i czy w ogóle gdziekolwiek na tym aucie jest jakikolwiek ocynk. Ale zanim miernik, najpierw kluczyk. Zobaczcie, jak to fajnie wszystko wygląda, kiedy jest nieco ciemniej. Aha. <laughs> No muszę przyznać, że ciekawy pokaz. Trochę długi, no ale auto chyba ma przyciągać spojrzenia. Z tyłu również mamy pokaz świetlny. No dobrze, miernik odpalony, pora sprawdzić, jak gruby jest lakier. Klapa z tyłu. Nie dzieje się nic, a to oznacza, że jest z tworzywa. W tym miejscu stówka stal ocynkowana. Drzwi z tyłu. Stówka równiutko stal, również ocynkowana. Drzwi z przodu. Stówka równiutko i tutaj też stal ocynkowana. O, tutaj trochę cieńszy lakier, osiemdziesiąt, ale dalej stal ocynk. No to sprawdzamy maskę.
dziewięćdziesiąt. Stal ocynkowana. Dach osiemdziesiąt. Stal ocynk. A jak to wygląda na progu? sto dziewięćdziesiąt, grubo, ale stal ocynkowana. W tym miejscu dwieście dziewięćdziesiąt, ale stal wszędzie ocynkowana. Czas uklęknąć przed Omodą i sprawdzić, jak to wygląda od spodu.
Na przykład w tym miejscu stal, ocynku brak. W tym miejscu również stal, ale ocynku brak. Ten sam element, ale z tyłu sześćset trzydzieści, stal, ocynku brak. W sumie trochę się dziwiłem tym, że podłoga nie jest ocynkowana, no bo na przykład w Chery, które jest zdecydowanie tańsze, podłoga ma ocynk. Czas na krótkie, ale konkretne podsumowanie. Na papierze to wszystko bardzo fajnie wygląda. Na drodze również bajka. To bardzo szybki wóz. Pytanie tylko, czy jest to samochód na lata, czy może jest to po prostu szybki romans z Chinką. Do zobaczenia.